Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Mówiłem niedawno o błędach w rodzaju gramatycznym, tak, że to jest ten rodzynek, a nie ta rodzynka, tak, ten rodzynek, na przykład facet pośród pań to jest rodzynek, tak, rodzynek, męski rodzynek w damskim cieście, tak. Mówiłem też, że to jest ten dziesiątek, chyba że numer dziesięć, tak? Na przykład tramwaj dziesiątka przejechał. Czy wylosowano dziesiątkę w totolotka? To tak, to jest dziesiątka. Natomiast dziesięć czegoś to jest dziesiątek, ten dziesiątek. Mówi się od dziesiątków lat, a nie od dziesiątek lat, tylko od dziesiątków lat, tak? Czyli rodzynek, yy, dziesiątek, yy, co tam jeszcze mówiłem wtedy? Yy, coś jeszcze było? No właśnie, to już tak teraz mam zaniki pamięci, ale w każdym razie <laughs> yy, a, ale ktoś mi napisał w komentarzu, jak napisałem y, zmiana płci i chodziło mi o to tam wzięłem, tak, zacząłem i takie tam różne inne L G B T, no to ktoś mi napisał, że myślał, że to będzie o, y, o takich sprawach jak por, pora, pomarańcz, pomarańcza, tak? Jeszcze coś tam było trzeciego, ale zapomniałem. No, w każdym razie. Faktycznie, warzywa, tak? Nikt nie powie na cebulę ten cebul, tak? Tego nikt nie, nie popełni. Natomiast bardzo często się zdarza, że na por mówią pora. No nie jest pora. Pora jest skończyć z tym, tak? Z tymi <laughs> błędami językowymi, to jest pora. Natomiast warzywo to jest por, tak? Takie, takie cebulowate, por. Ten por to jest. I, tak, i teraz natomiast y, pomarańcza to jest ona, to jest ta pomarańcza, a nie jakiś tam ten pomarańcz, czy jak mówią jeszcze inni, nie daj Boże, pomerańcz, czy może jeszcze pomerańczko, <laughs> tak? No nie, nic z tych rzeczy. To jest pomarańcza. Jest film słynny, tak? Mechaniczna pomarańcza. Tak? To jest ta pomarańcza, czyli ta pomarańcza, tej pomarańczy, te pomarańcze, tych pomarańcz. Ale to tych pomarańcz, ale ta pomarańcza, tak? W ten sposób się odmienia. No i pamiętajmy o tym i stosujmy się do tego. To nie jest żaden pomarańcz, ani pomerańcz, nie daj Boże, tylko to jest ta pomarańcza i ten por.